Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak naprawić zamek w drzwiach. I to nie ma znaczenia, czy mówimy tutaj o takiego typu zamku otwieranym, czy mówimy o takim. Chodzi po prostu o to, że jak się Wam zepsuje mechanizm w środku, że się nie da otworzyć. Jak to naprawić? To jest w środku tego typu mechanizm. Tak wygląda taki zamek. Mam doświadczenie, bo już jeden taki kiedyś mi się zepsuł i też nie umiałem naprawić, a widziałem w internecie, nie ma żadnych poradników. I zobaczcie, ten zamek ma tutaj takie różne otwory technologiczne. No i jeśli nie możemy otworzyć drzwi, no bo się zacięły, no to jedyną opcją, żeby się do nich dostać, to jest po prostu otworzyć je poprzez taki otwór technologiczny. I dzisiaj zrobimy tak, że to zdejmiemy, wywiercimy dziurę, bo tam oczywiście nie będzie dziury, i potem haczykiem przez ten otwór wyciągniemy o, tutaj ten języczek. Dobra, to do roboty. I w ten oto sposób można takie drzwi otworzyć. I teraz jak już je otworzycie, to musicie wykręcić ten zamek po prostu. On taki zamek jest już do wyrzucenia, nie ma sensu go naprawiać, nowy kosztuje niedużo. Także zaraz wyjmiemy cały ten zamek. Patrz, jaki pordzewiały w ogóle jest od wilgoci. Widzisz, od łazienki to był od wilgoci pordzewiały. Dobra. Teraz zobaczymy, co tam się w środku zepsuło. Natomiast z mojego doświadczenia to tam po prostu pęka taki dzyndzel. I taki zamek to już jest na śmieci, jego się nie opłaca naprawiać. Nowy kosztuje z 3-4 dychy. O, widzisz? To samo się zepsuło co w tamtym, czyli to się łamało. Widzisz? Dokładnie to samo co poprzednio się łamało. O, tutaj. Ale chyba trochę inna jest, to tak samo było? Taki... O, no, tutaj idealnie w tym samym miejscu pęka. Za każdym razem pęka w tym samym miejscu. Dobra.